Wstrząsająca historia z Ustronia, gdzie pies pogryzł czteroletniego chłopca, po raz kolejny daje do myślenia. Pokazuje, jak ogromne znaczenie ma edukacja na temat zwierząt i odpowiedzialność dorosłych. Jako wydawnictwo od lat uczymy dzieci i dorosłych, jak mądrze budować relacje z psem. Mamy za sobą prawie dziewięćset spotkań z ponad sześćdziesięcioma pięcioma tysiącami dzieci w całej Polsce. I niestety dziesiątki razy widzieliśmy sytuację, gdy dziecko podbiega do psa i zupełnie bez pytania łapie go, przytula lub chce głaskać. Zawsze powtarzamy, pies musi być pod kontrolą opiekuna, szczególnie w środowisku dla niego nowym lub stresującym, tak jak mogło być w przypadku tego bulldoga. Może był przemęczony, może wystraszył się dziecka lub piłki, nie wiemy. Ale tu zadaniem opiekuna jest reagowanie na zmiany zachowania u pupila. Z kolei dziecko powinno wiedzieć, że do obcego psa nie można podbiegać, przytulać go czy wyciągać ręki bez zgody właściciela. Rodzicu, opiekunie, tutaj jest twoja rola. Odpowiedzialność jest po obu stronach. Opiekun powinien znać swojego psa na tyle oraz uważnie go obserwować, by przewidzieć jego reakcję na nowe sytuacje. A rodzic uczyć dziecko, jak bezpiecznie zachowywać się przy psie. W naszych książkach o preclu pokazujemy, jak uczyć dzieci szacunku, empatii i zasad kontaktu ze zwierzętami. Bo edukacja, wzajemny szacunek i czujność dorosłych to klucz, by uniknąć takich tragedii. Dbajmy razem o bezpieczeństwo dzieci i komfort naszych czworonogów.